Podlesie. Położona nad rzeką Mleczna dzielnica Katowic, licząca zaledwie pięć tysięcy czterystu mieszkańców. Jak się okazuje, nawet w takiej wiosce można znaleźć zabytki. Odwiedźcie ten kościół razem z nami. Początki dzielnicy sięgają dwunastego wieku, kiedy na obszarze Podlesia istniała wieś Uniczowy. W tysiąc pięćset siedemdziesiątym drugim roku we wsi gospodarowało dziesięciu kmieci, a w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w wiosce kwaterowały wojska koronne Augusta drugiego Sasa. Pierwsza szkoła w Podlesiu powstała w tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku. Na początku dwudziestego wieku w granicach gminy powstała kopalnia Boże Dary. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku Podlesie jest w granicach Katowic, a to co widzicie, to panorama wsi. Fundament pod świątynię został położony trzydziestego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. W pracach pomagały gminy Zarzecze i Kostuchna. Świątynia przez kilka lat była filią parafii w Mikołowie. A teraz już mój kolega zaprasza was do środka.
Witajcie, dziś wraz z ekipą odwiedziliśmy Kościół Matki Bożej Częstochowskiej w Podlesiu. Zapraszamy do oglądania.
Obraz znajdujący się na ścianie prezbiterium został zamówiony w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku u ojców Paulinów. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku został z wszelkimi uroczystościami wniesiony do środka. W niedługim czasie planowana jest budowa nowego ołtarza. Sam kościół prezentuje się dość dostojnie i z zewnątrz, i z wewnątrz. Ceglana elewacja budynku podkreśla międzywojenną datę jego budowy. W dniu piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku nowa świątynia została poświęcona przez księdza prałata Kapicę z Tychów, ówczesnego delegata biskupiego na Śląsk Polski. Pierwsza msza została odprawiona przez księdza Rozmusa, rodaka z Podlesia. Początkowo dojeżdżali księża z Mikołowa w celu odprawienia nabożeństw. W końcu ksiądz kardynał Bertram mianował kuratusem świątyni dotychczasowego wikarego z Mikołowa, księdza Więcka. We wnętrzu świątyni znajduje się piękna droga krzyżowa oświetlona lampami bocznymi. W drugiej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku zostały namalowane freski na sklepieniu nawy głównej. Ich wykonawcą był doktor habilitowany Ireneusz Botor. Mniej więcej w tym samym czasie zostały wyremontowane organy kościoła przez jednego z mikołowskich organistów.
Wszyscy z ekipy składamy serdeczne podziękowania księdzu Jackowi Plechowi za zezwolenie na nagrania w kościele i księdzu Karolowi Pukoczowi za udostępnienie niektórych nagrań z drona. Dziękujemy również Wam, że obejrzeliście ten odcinek. Mamy nadzieję, że Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, odwiedźcie naszego Facebooka i Instagrama. Do zobaczenia następnym razem.